Dziś instruktorzy A B C Prawo Jazdy wezmą udział w szkoleniu z defensywnej jazdy.
Tak naprawdę zaczęliśmy od teorii. Na teorii mówiliśmy sobie o czymś szumnie znanym defensive drivingiem. Tutaj, jeżeli chodzi o instruktorów, jest o tyle fajnie, że trzeba zwracać uwagę na drobne szczegóły do tego, żeby jeszcze przynajmniej chociaż trochę poprawić swój warsztat pracy, ale żeby też poprawić swoją jazdę taką na co dzień. Im więcej wie instruktor, tym więcej wdroży do swojego warsztatu pracy. Najważniejsze na tej praktyce było to, żeby zaobserwować siebie, bo tak naprawdę w większości wypadków, kiedy jeździmy samochodem, nie widzimy tego wszystkiego, co my robimy, jak my podchodzimy do tych zadań, do obserwacji, do tego wszystkiego, co robimy na co dzień jako kierowca. No i tutaj chodziło głównie o to, żeby pokazać instruktorom jeszcze kilka te ciekawych rzeczy, które można wprowadzić zarówno do szkolenia, jak i do swojej jazdy na co dzień.
I tu mamy trudną sytuację, mamy dwukierunkowe, a ustąp pierwszeństwa. Dajemy w lewo, jedziemy w lewo, a muszę wrócić na prawy pas. I to jest właśnie bardzo trudne na egzaminie. Tu się kursanci bardzo gubią, bo nie widzą.
Ale na egzaminie, o egzaminie nie musimy dzisiaj gadać.
Ale tu oblewają nas w Rzeszowie właśnie. I trzymam lekko przygotowaną nogę tylko na hamulcu, nie wciśnięte aż sprężyny, aż mięśnie boli, tylko leciutko, gdyby się przetaczało.
W imieniu zespołu chcielibyśmy Wam podziękować. Mam nadzieję, że po pierwsze nie zmęczyliście się za bardzo w tej niedzieli. Mam nadzieję, że też dowiedzieliście się ciekawego o sobie też, coś ciekawego, a przede wszystkim coś, co sprawi, że będziecie i lepszymi kierowcami, a też lepszymi instruktorami, czyli dostaliście jakieś narzędzia nowe do pracy z młodymi kierowcami.
Ja bardzo cenię i tutaj brawa dla tych Państwa, że, że takie szkolenie Wam zorganizowali, natomiast ja nie wstydzę się i to wcale nie jest jakoś tak, żeby powiedzieć, że tutaj będę cukrował koledze, ale naprawdę po tym, co dzisiaj rozmawialiśmy, że aktywnie uczestniczyliście, naprawdę widać, że jesteście taką nazwę elitą, jeżeli chodzi o instruktorów, jeżeli chodzi o Polskę.
Bardzo fajne szkolenie, dlatego że wszyscy uczestnicy byli świadomymi celu tak naprawdę dzisiejszego spotkania. Dla nas, instruktorów, było to fajne zadanie, bo dosyć łatwe, dlatego że wszystkie rzeczy, które omawialiśmy, nasi uczestnicy przyjmowali wielką chęcią, więc wydaje mi się, że dzisiejszy dzień będzie bardzo owocny i będzie miał wpływ na to, jak będą dalej szkolić swoich kursantów.
Dziś po raz kolejny wzięliśmy udział w szkoleniu. Nasi instruktorzy ciągle się szkolą, doskonalą swoje umiejętności. Ktoś może sobie pomyśleć, że ci instruktorzy już wszystko wiedzą, ale naprawdę nie da się powiedzieć, że ja już wszystko umiem, nie będę się szkolił. Dlatego ciągle podnosimy swoje kwalifikacje, żeby być coraz lepsi. I tutaj będąc na tym szkoleniu już mi wpadło do głowy kolejne szkolenie, także niebawem nasi instruktorzy jeszcze podniosą swoje umiejętności.